Witamy bardzo serdecznie. Jesteśmy w Cebu i jak widzicie, jest wschód słońca, a my już jesteśmy na wybrzeżu i właśnie będziemy brali prom na wyspę Bohol, która zajmuje, znajduje się bardzo blisko wyspy Cebu. Idziemy sobie na prom. Jak widzicie, różne rzeczy będą z nami płynęły. No, a my teraz idziemy pokazać bilety i będziemy czekać. Mamy pół godzinki. Tak wygląda poczekalnia. Jesteśmy już po security checkach. Uiściliśmy też opłatę tutaj portową, która wynosi dwadzieścia pięć za osobę. No i teraz znajdziemy sobie jakieś krzesełko i poczekamy. Rodolfo. Może teraz Wam powiemy pokrótce, jaki mamy plan. Pan nas odebrał o szóstej rano z hotelu, przywiózł nas tutaj na mm, wybrzeże. Stąd będziemy płynęli godzinkę, dwie godzinki do Boholu i tam y, udamy się przede wszystkim na Czekoladowe Wzgórza. To jest takie słynne miejsce, które się odwiedza od lutego do maja, z tego co dobrze pamiętam, czyli w porze suchej, kiedy te wzgórza y, wysychają i robią się rzeczywiście bardziej brązowe. No ale wiadomo, że przez zmiany klimatu teraz to wszystko jest takie bardziej ruchome, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. E, będziemy też oglądać takie śmieszne zwierzaczki, które się nazywają
Wyraki.
weraki, wyraki.
Wyraki. Tarsiers.
E, I e, zobaczymy jeszcze e, jakieś słynne motyle i węże boa. A poza tym przepłyniemy się jeszcze rejsikiem po rzece. Także taka wyprawa kompletnie cały dzień nam zajmie. Wrócimy pewnie koło dwudziestej dopiero do nas, do hotelu. I też pamiętajcie, że jeżeli jest to wycieczka z Cebu City, jest ona droższa, bo my znaleźliśmy ją za pięć tysięcy peso za osobę, co jest takie powiedzmy trzysta pięćdziesiąt złotych. Ale to była naprawdę najtańsza, najtańsza opcja. Im więcej was jest, tym mniej zapłacicie, ale z Cebu City te wycieczki rzeczywiście kosztują około stu dolarów. My polecamy szukać w internecie, nie na Viatorze, nie na Get Your Guide, bo tam rzeczywiście znaleźliśmy te wycieczki taniej. Jakbyście chcieli wiedzieć, to mamy pół godziny do odpłynięcia, ale już kolejka się formuje. Filipińczycy uwielbiają kolejki. Dobra, pakujemy się do autobusu i zawiezie nas na prom.
Wchodzimy na prom. Samochody, jak widzicie, też się ładują, a my idziemy tutaj na górę. No i tak wygląda, słuchajcie, prom. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Wygodne siedzenia, dużo tych siedzeń. No i teraz jedyne, co nam zostało, to ruszyć w drogę na Bohol.
Na Filipinach przed wypłynięciem promu obowiązkowo trzeba się pomodlić i właśnie wszyscy słuchają modlitwy.
Minęły jakieś dwie godzinki, yy, trochę pospaliśmy. Płynęło się bardzo delikatnie, bardzo powoli, więc yy, można było bez problemu zamknąć oko. No i cóż, witamy z Boholu. Następny krok to znaleźć naszego kierowcę. Nie wiemy, jak wygląda, nie wiemy, jakim jeździ samochodem i nie wiemy też, czy mamy wychodzić z portu, czy nie, więc zobaczymy, będziemy dawać Wam znać, ale to nie powinno być przesadnie skomplikowane. Mieliśmy sprawdzanie psami, czy nie mamy dragów albo jakichś materiałów wybuchowych. Wszyscy grzeczni, więc możemy iść dalej. Nie, jednak nie. Jednak jeszcze raz. Znaleźliśmy naszego kierowcę, znaczy on znalazł nas. Piękna kartka z powitaniem, dziękujemy. Teraz szybka toaleta, no i cóż, idziemy dalej. Dzisiaj wozimy się taką Toyotką. No, będzie wygodnie.
Bohol od samego początku nam się podoba. Jest tutaj wszę- wszechobecna zieleń, piękne palmy, piękne morze i widoki. Cały czas jedziemy pod górę. Przed nami około półtorej godziny, żeby dotrzeć do Wzgórz Czekoladowych. Już widać tam na środku ekranu Wzgórza Czekoladowe. Dojeżdżamy powoli do celu.
Tak wygląda wejście na viewpoint. Mówią, że dwieście schodów, ale widok wszystkiemu wynagradza. Pozdrawiamy z viewpointu na Chocolate Hills. Jak widzicie, za nami wszędzie są te górki i nic dziwnego, bo tych górek jest ponad tysiąc dwieście sześćdziesiąt i one są dosyć małe, bo mają tak od kilkudziesięciu do chyba czterystu metrów wysokości.
I powstały około miliona lat temu. Wiążą się oczywiście z tym ciekawe historie. Jedna z tych historii opowiada o walce dwóch olbrzymów, ale ta, którą my preferujemy bardziej, to ta miłosna historia, że jeden olbrzym z miłości porwał jakąś pannę. Ta panna nie odwzajemniła jego uczuć, zachorowała i umarła. A te góry, które widzicie za nami, to są jego łzy, które wylał po tej nieszczęśliwej miłości. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale niektóre z tych wzgórz mają już zmieniony kolor na taki bardziej brązowy, na przykład te tam dalej. One zmieniają ten kolor od lutego do października. No i stąd ta nazwa, nie ma to nic wspólnego z czekoladą. Ludzi tutaj multum, także ciężko jest zrobić sobie jakieś fajne, wymarzone zdjęcie. Niestety dowiedzieliśmy się też, że nie można tu latać dronem. Zobaczymy. Zapytam się naszego kierowcy, czy uda mu się gdzieś stanąć, żebyśmy się przelecieli nie tutaj nad tym punktem widokowym, bo nawet stąd to nie bardzo byśmy chcieli. No ale zobaczymy. Może się uda, może nie.
Wzgórza Czekoladowe to jest jedna z głównych atrakcji tej wyspy, na której jesteśmy, czyli Boholu. To jest, nie jest to pierwszy raz, kiedy ja jestem na tej wyspie. Byłam tutaj już w dwa tysiące szesnastym roku. Pozdrawiam ekipę, <laughs> jeżeli ktoś ogląda. E, natomiast e, dla mnie te wzgórza są naprawdę śliczne. To jest niesamowite, jak natura potrafiła wytworzyć takie e, kopczyki i to tyle e, na tak małym obszarze. To naprawdę wygląda bardzo ładnie.
Tylko jeszcze dodam, że mi też się bardzo to miejsce podoba. Górki naprawdę fajne. Na pewno jest to jeden z highlightów, jak i największy highlight na Boholu. Warto tu wpaść. Nie trzeba tu spędzać jakoś bardzo, bardzo dużo czasu. I rzeczywiście te zdjęcia będą fajną pamiątką. A teraz już zadzwoniliśmy po naszego pana kierowcę. Czekam, aż nas odbierze. Tak wygląda parking. I będziemy jechać w kolejne miejsce. Dotarliśmy na miejsce. Będziemy szukać tarsjerów, albo jak one się tam nazywają po polsku, bo znowu zapomniałem, przepraszam. Jak widzicie, troszeczkę się rozpadało, także chodzimy obecnie pod parasolami, ale poza tym jest spoko. I tak jest ponad trzydzieści. A teraz idziemy szukać pana przewodnika, który by nam pokazał kilka tych zwierzaczków.
Oczywiście to miejsce nazywa się sanktuarium, ale już na samym początku widać, że wiecie, tu wszystko za kaskę. Zdjęcie z tym zwierzątkiem, zdjęcie z tamtym, także my nie jesteśmy zbytnio szczęśliwi, że są tu takie praktyki, ale na tym polega wycieczka. Tutaj zasady sanktuarium, także powinno zachować się absolutną ciszę. Nie można używać flesza. W ogóle nie powinno się tutaj przeszkadzać tym zwierzaczkom. My słyszeliśmy, że one są bardzo, ale to bardzo wyczulone, więc trzeba tu mówić bardzo cicho. A one nawet mogą się wystraszyć tak na śmierć, więc my od teraz nie będziemy się w ogóle odzywać.
Taman April. April pa kadto mga kuan daw mga mga baghaan ba. Hmm, mo ingon tong kuan.
Tutaj się chodzi takimi ścieżkami. Od razu mówię, że jest dość dużo pająków, więc nie bójcie się, tylko ostrożnie. No i zachodzi się w takie miejsca, gdzie można je oglądać. A tutaj macie węże. Ja osobiście to jestem bardzo zniesmaczony takimi obrazkami, bardzo mi się to nie podoba. Mówiłem to wielokrotnie i na pewno nie będziemy tutaj przytulać żadnych zwierząt. Na pewno jest to fascynujące je zobaczyć, ale na pewno nie będziemy robili czegoś takiego. No i jest jeszcze takie małe muzeum motyli. Tam sobie możecie wejść i razem z motylami sobie poprzebywać. One sobie latają tutaj, nikt im nie przeszkadza. No a tutaj trochę informacji na temat motyli. Znajdziecie też tutaj zwierzę o nazwie Sugar Glider. To jest takie zwierzątko, co tak rozkłada jakby, nie wiem jak to nazwać, parasol, koc albo skrzydła i może bardzo daleko przeskoczyć, polecieć.
A po polsku to się nazywa lotopałanka karłowata. Tak wygląda. To są zwierzęta nocne, ale widzę, że są aktywne teraz. Zachowane jako pet. Ale słodziak. Naprawdę. A teraz idziemy zobaczyć motyle. A to jest niby sanktuarium motyli. Jesteśmy ewidentnie w innym miejscu niż ja byłam ostatnio. Jak my byliśmy, to było naprawdę mnóstwo motyli, które sobie tutaj żyły na tych kwiatach i siadały na rękach.
No i jak Ci się, Gabi, podoba?
Znaczy super, że mogliśmy zobaczyć wyraki. Ja naprawdę na to liczyłam, bo to są piękne małpki. Bardzo wielka szkoda, że są one w niewoli.
Ja bardzo nie lubię takich miejsc. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że e, ja bardzo kocham zwierzęta, także wszystkie zwierzęta w niewoli, nieważne jak się to nazwie, dla mnie to jest lekko e, przesada. E, one oczywiście mogą być lepiej traktowane, gorzej traktowane, wszystko pięknie, ale wolałbym je widzieć tylko w National Geographic albo u Krystyny Czubówny w dwójce, niż w takiej niewoli. Oczywiście, że fajnie było je zobaczyć, ale o ile same te futrzaki powiedzmy, że mają spokój, o tyle węże, króliki czy e, motyle, no to już naprawdę, no to jest taka jawna niewola, jeszcze foteczkę sobie można zrobić, więc ja nie do końca polecam. E, oczywiście był to taki e, obowiązkowy przystanek, więc się zatrzymaliśmy, ale naprawdę szybko stąd wychodzimy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jesteśmy na środku ulicy, wszyscy robią sobie zdjęcia, a to dlatego, że te drzewa to również jest atrakcja. Są to mianowicie drzewa mahoniowe, które mają pięćdziesiąt lat. No i według Filipińczyków są ładne, więc wiecie, taki stop na foteczki. Dojechaliśmy do naszego następnego stopu, czyli jesteśmy przy rzece Loboc. No i tutaj będziemy mieli rejsik z lunczykiem.
Czyli to, co Gabriela lubi najbardziej.
Będzie jedzone. Daliśmy nasze bilety. Śmieszne, bo wyglądają jak pocztówki. No i idziemy szukać jakiegoś kruzi-, kruzika. A już tutaj czeka na nas lunch na łódce. Łódka numer jedenaście zapewne należy do nas. Kazali nam pójść do gate'u cztery, więc idziemy i szybko coś zjemy. Na takich właśnie łódkach sobie pływamy, jemy i się bawimy. Jest i nasz lunchik. Zaraz odpływamy i będziemy się relaksować.
Me see what spring is like in Jupiter. Let me sing for another one. I love you, are all I long for, all I worship and adore.
Ogólnie rejs jest bardzo przyjemny. Pan bardzo ładnie śpiewa. Taki miły, przyjazny głos. No a my sobie płyniemy, jemy, relaksujemy się. No i patrzcie, jak tutaj pięknie, jak taka dżungla. Jakbyśmy jakąś Amazonką czy czymś płynęli. A ten kolor wody jest niesamowity.
Zatrzymaliśmy się na stop w takim miejscu, gdzie lokalsy tańczą i śpiewają. Można z nimi też sobie potańczyć. No i cóż, wywołuje to nie lada zamieszanie.
Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan.
Papa, łódeczko.
No i jesteśmy już po cruzie. Cruise był bardzo, bardzo przyjemny. Potrwał godzinkę. Zjedliśmy pyszny obiad, super deserek, napiliśmy się czegoś zimnego. Oprowadzili nas tutaj po okolicy taką fajną łajbą. Pośpiewali, niektórzy potańczyli, ci co, chcie, ci, co chcieli. E, widzieliśmy też te regionalne tańce, także naprawdę polecamy. To, co naprawdę jest fajne tutaj, no to bez wątpienia ta woda, ten kolor wody jest naprawdę niesamowity. Już takim późniejszym popołudniem wylądowaliśmy właśnie w miejscowości Baclayon. No i staramy się odwiedzić tutejszy najstarszy kościół. To coś ciekawe, to to, że ten kościół, który widzicie za mną, to jest drugi najstarszy kościół w całych Filipinach. Pierwszy to jest ten na Cebu, bo tam dopłynął Magellan, a drugi właśnie tutaj. Niestety kościół jest zamknięty. Zamiast kościoła jest tu muzeum, ale stwierdziliśmy, że nie do końca mamy ochotę, żeby zwiedzać muzeum, czyli takie, wiecie, to jest muzeum liturgiczne, nie do końca nasze tematy, więc stwierdziliśmy, że popatrzymy sobie na kościół z zewnątrz i zadecydujemy, co chcemy robić dalej.
Tutaj widzicie właśnie informację, że kościół ten został e, otwarty w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. I od tamtej pory działał, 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 działał. No i obecnie chyba działa tylko jako muzeum. A na zakończenie naszej wyprawy pan pokazał nam jeszcze bardzo ważną rzeźbę. Jeżeli chodzi o historię, jest to tak zwane pierwsze porozumienie filipińsko-hiszpańskie. Także bardzo ważna e, część historii dla narodu filipińskiego. A tutaj możecie zobaczyć, w jak fajnym miejscu stoi ta rzeźba, bo zaraz przy morzu. Dotarliśmy do ostatniego punktu naszej podróży, więc stwierdziliśmy, że zrobimy szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia z tym przepięknym widokiem na morze. Także dzisiaj przypłynęliśmy tutaj promem z Cebu. Wstać musieliśmy o piątej. O szóstej przyjechał po nas kierowca. O siódmej wsiedliśmy na prom, o dziewiątej byliśmy tutaj. W tym momencie jest godzina szesnasta i powoli kończymy. Udało nam się zobaczyć e, czekoladowe wzgórza, to po pierwsze. Udało nam się zobaczyć em, zwierzaczki. Udało nam się zobaczyć e, las.
Tak.
Udało nam się zrobić rejs łodzią, zjeść przepyszny lunchik. Udało nam się tutaj zobaczyć też bardziej historyczną część. I ogólnie jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. My też mamy prywatną wycieczkę. Ja nie wiem, czy one wszystkie tak tu wyglądają, ale my takową mamy, więc jeździmy sobie we dwójkę z panem kierowcą. Pan kierowca też jest mega fajny, więc na pewno serdecznie go możemy wam polecić. Jakbyście chcieli, to się do nas odezwijcie. Wydaje nam się, że Bohol jest w ogóle fajną wyspą. My dzisiaj objechaliśmy zdecydowaną większość tej, tej wyspy, więc um, widzieliśmy nie tylko te rzeczy, które mieliśmy zaplanowane, ale widzieliśmy też, jak tutaj ludzie żyją, mieszkają, jacy są uśmiechnięci i co, co tutaj można rzeczywiście robić, gdybyście byli sami. Więc um, tak ogólnie dzisiejszy dzień, duża piątka z plusem. Gabi, co ty sądzisz?
Ja w zupełności się z Tobą zgadzam i chciałabym powiedzieć, że jeżeli mielibyście wybierać między Cebu a Bohol i mielibyście tylko jeden czy dwa dni, to zdecydowanie przyjeżdżajcie na Bohol. I tutaj em, plaża, tu, tu Wam napiszę, na jakiej plaży się powinniście zatrzymać, bo Pan nam mówił, ale obecnie zapomniałam. Coś na A.
Ale pamiętajcie, że jak przyjeżdżacie na powiedzmy tydzień, to wtedy chyba lepiej jednak być na Cebu, a na, Bo- na Bohol sobie przyjechać na jeden, dwa dni, bo to naprawdę jest mała wysepka, jest jedna plaża, można tutaj to zwiedzanie zaliczyć w jeden dzień.
No dobra, słuchajcie, dzięki wielkie, że zostaliście do końca, dzięki wielkie, że nas wspieracie, followujecie i lajkujecie i komentujecie. Prosimy, żebyście robili to dalej. My się z wami żegnamy i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
Pa, pa!